Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym od bardzo dawna odcinku. E, Dzisiaj, jak sama nazwa wskazuje, będę wam pokazywał, jak robi się ten mini domek dla początkującego. E, To jest domek z myślą taką, by postawić go w pierwszy dzień, gdy tylko pojawicie się na świecie. Jak widzicie, użyłem tylko materiałów takich jak dąb, e, jak cobblestone, jak kawałki brzozy. A te brzozę możecie nawet pominąć. No i co? No i podstawowe rzeczy są wejście do piwnicy. Jest łącznie pięć skrzynek, taki mały ogródek za drzwiczkami. Myślę, że każdy da radę zrobić to w przeciągu tego jednego dnia. Hmm. Obejrzyjmy go sobie jeszcze z zewnątrz. Kiedyś, parę lat temu, widziałem filmik, gdzie ktoś robił bardzo podobny domek. To tak z pięć sześć lat temu, myślę. Jeżeli znajdziecie ten filmik, z chęcią wrzucę go do linku w opisie. Jeżeli nie, no trudno. W każdym bądź razie zaczynajmy. Jeszcze sobie tylko bloki naszykuję. A, no i co będzie nam potrzebne? Kawałek płaskiej przestrzeni. E, przynajmniej tak niech będzie pięć na dziewięć. I teraz tak, pomiędzy filarami powinno być trzy na trzy kwadrat. Ja tutaj w związku z tym, że troszeczkę olałem matematykę, e, zrobiłem jakiś, e, jakąś dziwną wycinkę. O, właśnie tutaj się pomyliłem, tu pomiędzy nie powinno być. Wycięte. A tutaj wejście tylko na ścieżkę to też estetyka. W związku z tym, że to jest na pierwszy dzień, staramy się oszczędzać to drewno, więc tylko osiem e, kawałków e, dębu będzie potrzebnych całych, nie desek. Oczywiście, oczywiście obwódka z kobla i tu się zorientowałem, że wyciąłem kawałek za daleko. No, podłogę w tamtej wersji domku zrobiłem mieszankę brzozo-dębu i tak samo tutaj powinno być, ale po prostu też zapomniałem. Okienka się zaraz wytnie, a tutaj wstawimy drzwiczki. Owce latają koło nosa. Dobrze. Weźmy jeszcze materiały na daszek. Brzozę sobie później uzupełnię. Na razie kształt tylko ważny. E, aha, dobra. E, z tego całego bloczku, z desek robimy e, po prostu wyższy poziom. Zostawmy dzień. I od tego jest po prostu łatwiej zacząć resztę dachu. Tutaj dajemy półpłytkę. Z drugiej strony symetrycznie tak samo. O właśnie, okienka. Są jakieś standardy, które musimy widzieć, czy nas creeper nie podchodzi. Tutaj daję schody do góry nogami, ale to nie jest konieczne. To jest kwestia estetyczna. No i schodki.
Człowiek chce szybko, to mu się zawsze inaczej ustawi, nie tak jak trzeba. O właśnie. O właśnie. No. Tu jeszcze wypełniamy. No i schodki do góry nogami. Tu tak samo. I tu też. Ja tutaj robię zazwyczaj taki dzióbek. To wygląda wtedy jakby taka stodoła z y, czasów wikingów i w ogóle. Mi się to podoba, ale też niekonieczny detal. No. Dach już jest. Teraz wnętrze. Tutaj będzie piwnica na środku, to od razu sobie dziubniemy. Dwa piecyki. Dwie skrzynki tak, jedna w drugą stronę i łóżeczko. Warto od razu wrzucić sobie... O, tu klocka nie ma. Nie tego, tego. Warto sobie wrzucić od razu te skrzynki tutaj. Łącznie mamy pięć skrzynek w tym domu, więc myślę, że jest wystarczająco miejsca na takie podstawowe rzeczy, a poza tym zawsze możemy sobie do piwnicy wrzucić. Ja teraz sobie uzupełnię o tą brzozę. Ojdź. Żeby to wyglądało tak, no, ładniej. E, tą brzozę znalazłem w tym lasku, co e, za nami jest, także to nie jest też jakoś trudno dostępny materiał. A, i starajcie się to robić niesymetrycznie, tak żeby to, wiecie, w miarę naturalnie wyglądało, że to po prostu e, inaczej się dachówka jakby ułożyła, jeśli to ma jakiś sens. Wtedy to nadaje takiego życia tym wszystkim budyneczkom. No i ten dzióbek też zrobię brzozowy, a co tam? No. E, tu może nie. Jeszcze tu coś wrzucimy, bo mało. O. Dobra. Teraz jeszcze pozbieram materiały. To tak, klapa. Aha, rzeczy do ogródka. No to murek. Oj. E, tu dałem kartofle i e, marchewkę. Tak, nic specjalnego, no ale cóż. No i krzaki. Zacznijmy od tego murka. Cztery bloki wsunięty. Tutaj na środku będzie woda. I żeby tutaj dookoła tej wody było chociaż po jednym miejscu na sadzonkę. Znaczy nasionka. Yy, po polsku. Więc weźmiemy sobie motykę. A jak szaleć to szaleć, niech będzie netherite'owa.
No, posadzone. Jeszcze tylko krzaki. E, tutaj nie. E, krzaki dają też takiego właśnie dodatkowego życia temu budynkowi, że on nie jest taki, wiecie, postawiony, suchy, świeży. To daje jakąś historię, że on tu trochę stoi. Jeszcze pochodnie. Aha, tu w domku ta jedna pochodnia wystarczy, żeby go całkowicie oświetlić. Także też ekonomicznie. Łącznie na tym budynku e, będą leżały e, cztery pochodnie, jeśli się nie mylę. Nie, mylę się, pięć. Jeszcze jedna na zewnątrz będzie. Dobrze. No i tutaj sami wiecie, piwnica, to już do waszej dyspozycji. O, stołu zapomniałem. Stół. O. No i już to jakoś wygląda. E, urośniemy sobie je troszeczkę, żeby to nie wyglądało tak łyso. No, starczy. Jeszcze tutaj zmienimy troszeczkę ten daszek. I jeszcze ten. O. No i tak prezentuje się oto nasz domek. Myślę, że nie ma osoby, która nie poradzi sobie z tym prostym budyneczkiem. A jeszcze tutaj dwie pochodnie i one są dość ważne, bo nie dość, że szybciej wtedy rosną roślinki. O, tu trzecia. To wtedy y, mamy jeszcze tą przestrzeń troszeczkę wokół domu rozświetloną i się aż tak dużo potworów nie spawni. Dobra. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w następnym filmiku z tego rodzaju. Cześć!